Siemaneczko, w tym odcinku gramy w Dreaming League Soccer. Soccer.
Aha.
Aha, easy ghosta, na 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 na.
To ja też jem. Jestem. Ja też jestem. Ma.
Mam kontuzjowanego po ostatnim meczu. <laughs>
Dobrze, dobrze grał.
Jeszcze jeden, dwa gole.
No.
Piękne.
A tamten mieli jeden zero, nie pamiętam.
Zero.
No, no, wiem.
Dobra, jedziemy z koksem. Lecimy z koksem. Na nowego kapitana.
Tak.
Miałem resetowany telefon, więc zaczynamy dużo od nowa. Kurde.
Tak, zresetował?
Reset, reset. Przymknij się.
No dobra.
Longer.
Mm.
Longer z Kafejsi.
Hm. No. Chcielibyśmy przecież żartujemy.
Ej, faul powinien być.
Ej. To faul. Nie.
Nie ma, nie ma, Żydzie. Haha. No czerwoną dostałem za co? Jeszcze żółtą nie miałem.
Schodzić ze boiska. Patrz, gdzie on biegł.
Bo oni tak górą se podają.
Wiem. O matko. No. Nie. Mm. Mm. Kurde blado, no. No szybciej, szybciej. No co, zabierz mu, zabierz mu. Zabierz mu. Kurde, no zabrałeś, dobrze.
No kurde!
No! Może faul będzie.
No weź. Biegnę. Nie dają rady.
Mhm.
Piękne okienko. Zobaczymy powtórkę. Patrzcie, patrzymy na powtórkę. I pięknie.
Zero do zera. Jeden do zera. No, na tej. Czerwona gwiazdka to jest. A co to jest za klub nawet nie wiem. D. D. R. N. Da. D.
Dobra, cicho bądź.
A. N. D. D. D.
Jako cówka by była piękna.
A. B. O. K. Ja. I.
No nie no. Jeden, jeden do jasnej cholery. A ty się zamknij. No dlaczego tak? No Boże, jeden, jeden.
Nie, nie, nie.
A serio ta drużyna jest taka słaba.
No serio, serio.
No Boże.
No. Mm. Dobra.
I koniec meczu, ale będzie piętnaście minut do piętnastu, już wolę karne.
No. Nie. Ja też.
I dobrze, dawaj sobie tą żółtą kartkę.
Bo. Faul! Kurde no.
No wow. Zostaw bramkarz.
Zostaw jakiś głupek.
No kurde.
Patrz, patrz, patrz.
No i dobrze ci tak, leż tam na ziemi.
<laughs> Chociaż nie było żółtej.
To chociaż wyczyścić tą ziemię.
Mm. Dawaj, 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 dawaj.
Biegniesz, biegniesz, biegniesz.
Biegniesz, chłopie, biegniesz. Biegniesz. No, no co jest? Prawie rękę.
O, koniec tej połowy.
To dobry mecz.
sto dwadzieścia będzie.
Mecz.
Faulować ich.
Faulować.
I dobrze, daj, włóż sobie gdzieś jeszcze to.
<laughs> Może w dupę.
Nie powiem gdzie.
<laughs> Ale w dupę.
Masz włożyć to.
No właśnie, mam to włożyć w dupę, naprawdę, ja nie kłamię.
No to sobie włóż najlepiej.
Nie może się. Dobro, dobry roman.
Wybronił coś śmieciuch. No dawaj, leci czas.
Czemu tak szybko leci cały czas?
Ale
Czemu tak szybko leciał czas?
on cały czas tak leci i będą karne. Muszą być, będą karne na stówę, już nie. Nikt nie zdąży strzelić bramki, to jest niemożliwe.
No właśnie. Mm.
I zaczniemy od karnych.
Jej!
Tyry, tyry, ty, ty, tyry, ty.
Ty, ty, ty.
Gol! Gol!
Jej, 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 jej.
Wiem, która strona to będzie tamta. Praw. Kurde, wiedziałem, że na tamtą stronę. Yeah!
Dwa do zera.
Teraz tamta.
Nie, nie, no, no, no.
Kurde. Uuu. Ja.
Na którą on się rzuca?
Muszę ten jeden obronić. Tamta.
Tum tu.
W, jak w poprzeczkę! Kurde!
Jo!
O Boże!
Jo. A ten też ma.
W słupek!
<laughs>
Patrz. Ostatni czy trafi.
Jo!
Nie no.
I tak wygrałeś.
Ostatni decydujący karny, bo będą kolejne chyba. Wygrana. Yeah! Elo! trzy dwa zero!
Zero. La la la.
Tralalala.
La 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 la.
Specjalnie tak wykopywałem. Myślałem, że będą kolejne.
La la la.
Ale piękna brama!
La la la.
Yeah! Yeah!
Teraz mogę z kimś pograć.
Uju. Mhm.
Tutaj.
Nie. Dwie czerwone dostałem, kurde. O Boże. Nie.
Hmm.
Patrz, wymieniam jeszcze. Mam dwóch kontr...
Ale kto dostał żółte?
Cicho! Bo ciebie rzucę.
No dobra!
Dobra.
Mm.
Zaczynają Szwedy, zaczynają Szwedy.
Ja pierdolę,
Jaka piękna Brazyliana!
Jo!
Wow, patrzcie jaka piękna Brazylka! Patrzcie jaka Brazylka! Patrzcie jaka Brazylka!
Podziwiajcie!
Wow! To była Brazylka?
Tak?
Poczekaj, jeszcze raz zobaczę. Biegnę ta... Nie, nie wiem, czy to była Brazylka.
Nie, to nie wiem. Nie wiem, co to było. Jolo nie wie, jak to było.
O nie, nie widziałem tak do końca.
No, no, ja też. No Jolo to robi.
Kur... Przymknij się. Sraktusie.
Ten kaktus.
Srak.
<laughs> To się frajer.
Kur.
No, no, to od planu, no. Dobra, dobra, czasem to pójdzie. Nikt nie słyszał. Nikt to nie widział. A nie. A.
Kurde.
Nie pozwolę wam.
Jolo, co ty tu zrobiłeś?
Nic coś.
Pani ci tak kazała?
Nie, nie kazała i co? Mam trzy latka, trzy i pół i rąbnęłem głową w stół.
<laughs> Ma trzy latka, trzy i pół. I rąbnąłem głową w dół.
Nie będzie. Je! Nie trafił!
Jolo.
Jak pięknie się cieszę. Dziękuję.
A ja się nie cieszę, bo jesteś...
Tak jak ty. No kurde! A ty wąt.
Mam trzy latka, trzy i pół. I rąbnęłem głową.
Miałem głową w stół.
I rąbnąłem głową w stół. Głową w dół.
I rąbnąłem głową. Kurde! No co ty robisz tutaj, Żylo?
To ja się teraz...
To przestań. Kurde.
Nie głowę. Mam trzy latka, trzy i pół i rąbnąłem głową w stół.
To se nią rąbnij.
<laughs>
Patrz. I, i Suarez wybiega na stanowisko. Co to? Żulek Mietek biegnie, biegnie. Jego kariera jest czysta. Czy będzie miał coś na koncie?
Do... No koń, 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 cyń, koń, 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 cyń, cyń, koń, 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 cyń, cyń.
Dobra, Żulek Mietek nie. I piękna Brazyliana teraz była.
Yeah!
Patrzcie na powtórę! Brazylka, patrz. Ja tu tak, tak, co nie? Podałem i patrz. I Brazylka tam. Widziałaś?
Da, jaka piękna! O!
Mm,
Podziwiajcie! Jolo strzał!
I piękna Brazylka podwójna!
O! Heh.
Cieniaski.
Mam trzy latka, trzy i pół.
I pół i rąbnęłem głową stół.
I rąbnęłem głową w stół. O stół. No bo on mnie sfaulował.
Jo!
Podkosił mnie.
Mordo.
A ty w kubeł.
Morda w kubeł i w ryj dupę. Dupę, czy kupę, czy gówno, kubeł, gówno, czy gówno, plebi, dupę.
Ej, on mi odebrał. Bo... Kurde. Ja nabiegam.
Hmm.
Ziolo. Ziolo!
No to ludzie, to głupie.
Ziolo biegnie. Ej, przewrócili ziola.
<laughs> Jesteś zieloną?
Nie no. No to ja im nie wybaczę.
Jesteś zi?
No to ja im nie wybaczę.
Jesteś zieloną?
No to ja im nie wybaczę. Ej, faul, faul.
Kogo? Jej.
Patrz, mam trzy...
I mam trzy latka, trzy i pół i rąbnąłem głową stół.
Kurde! I rąbnęłem. Ten bramkarz mówi: cześć, mam trzy latka, trzy i pół i rąbnąłem głową w brameczkę, w poprzeczkę.
<laughs>
Kurde!
To ja na telefon się wysrał.
Przegrają, przegraliście, prze... wygrać nie mogliście.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
I karny! Nie, nie ma karnego, co nie?
Mhm.
Aaaa! Dobrze wam tak.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy, przegrali, wygrać nie moglali.
Przegrać nie mogliśmy. Ha, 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 ha.
Bardzo im tak dobrze. Yo, baby, baby.
Wygrałem.
Wygraliśmy, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
E, wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy.
Nie mogliśmy. Mam trzy latka, trzy i pół.
Mam czwarte miejsce!
Mam trzy latka i trzy i pół.
A zaczynam grę od nowa.
I rąbnąłem głową w stół.
Zaczynam grę dopiero od nowa.
No, wbiłem
Patrzcie, jaki to piłkarz. Jaki słaby.
Mam trzy latka, trzy i pół i rąbnęłem głową w stół.
Trzy i pół i rąbnęłem głową w stół.
Mam trzy latka, trzy i pół i rąbnąłem.
Głową w stół.
I rąbnąłem.
Głową w stół.
I rąbnęłem. O, stół.
O stół.
Chodź, chodź, Roxy, o, chodź, o. Roxy.
No śmieciu. No to śmieciuch mi.
No weź zadzwoń do Bobi.
Morda w kubę.
Sam morda w kubeł.
Której nie masz. Ha!
Hmm, sam nie masz mordy.
Mhm, na pewno ja nie mam. Tak.
Popij herbatką, będziesz głodką.
Ale to się zrymowało. To się nie udało.
No się udało.
Jebij się.
Ty się jebnij.
Ej, weź do sora. No sorry, bo...
Ty się jebnij.
<laughs> Jak się jebniesz, to będzie dobrze.
Chodź, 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 Roxy.
Uuu, ha. Nie, Roxy ma nie być tu.
Mam trzy latka, trzy pół.
I pół, i Iga rąbnęła głową o stół.
Mam trzy latka, trzy i pół. I rąbnęłem głową w dół.
Jaka siata, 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 siata.
Gol, gol, gol się tak. Ja.
Jak?
Ty, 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 ty z Polską grasz.
Karny powinien być.
Więc coś.
I do środka i zjebanie. Ha, ha, ha.
Mam trzy lat.
Skosić go trzeba, bo jestem jedynym obrońcą, a nie.
Nie.
Ha.
Nie, trzy, nie.
No to teraz się wszyscy wrócę.
E nie, to nie, to tu już. E nie.
Burakowicz.
I,
Burakowicz. Burakowicz biegnie. Kurde. Ha. Jaki mijak. Mijak staj. Ha, ha, ha.
Bi, pijak stoi, pijak stoi.
Pijak staj. No nie no! Ja cię iga... Iga się śmierdzący.
Tak, Jan,
Kaktus. Śmierdzisz!
śmierdzi się.
No przecież się potknął od drugiego piłkarza. Jaki śmierdziol. Ha.
No ci
I rożny dla mnie!
równy, na nikogo plowny. Na, na, na. Na, na, na.
Piękna brama!
Jest!
Kaktus, patrz, jaka piękna brama! Powtóreczkę pokażę. To nie tak. Śmieciu. Śmieciu, patrz, i tak bie... No be, i co ty zrobiłaś?
<laughs> No nie wiem.
Śmieciuchu.
<laughs>
Jebnij się.
Mam trzy latka, trzy i pół i rąbnę głową w stół.
No wiem, że się robnęłaś.
Ty się rąbnęłaś od zeb...
No poprzeczka!
Ja!
Poprzeczka! Dlaczego poprzeczka?
Puść ją. No. No.
Jeszcze kolejny najlepiej.
O tak, najlepiej kolejny, najlepiej kolejny, no.
Kolejnego jeszcze. I
Um.
na razie to ja wygrywam.
Mam trzy latka, trzy i pół i rąbnęło z głową. Jola rąbnęła głową w kiedyś.
Ta ja rąbnąłem. Ja nie rąbię drzewa!
A właśnie zarobisz, no.
Pieprz się.
Albo dy...
Kaktus, powiedz do mnie pieprz się.
Jo... Dy... Nie.
Ej, kaktus, powiedz do mnie pieprz się.
Nigdy.
No, ty, no dawaj, powiedz.
Nie. E, pieprz.
Daj mi, daj mi pieprzniczkę.
<laughs> I się
No spalony! No patrz, no patrz, może jeszcze do dupy je to wsadzić.
No. <laughs> Może jesteś do dupy takiej wsadziłeś.
No bo se wsadził.
No właśnie.
Takiej wielkiej, tłustej dupci, puchatej.
To.
Czy tam nie puchatej, tylko że chropowatej, tłustej.
Dup. Tylko że... No, bo tam ma dużo tłuszczu. Nawet się tyle tłuszczu, że nawet kupę robi z tłuszczu.
Pozdro...
Ue, ue. Tamten jeden piłkarz, który... E...
No nie no! Kapitan jeszcze. Jak mógł nie trafić?
Ja, kapitan głupi.
Patrz, biegnie, biegnie, co nie, biegnie.
Do... Jo, w poprzeczka.
A dlaczego każdy musi zawsze trafiać w poprzeczkę z moich piłkarzy?
Kupu jeden.
<laughs>
Ale masz już jeden gol.
No, ale jeden to za mało.
Jeden to za mało. Jeden to za mało na całe życie. Jeden to za mało na całe życie.
No kurde!
Jeden to za mało na całe życie. Jeden to za mało na całe życie ją.
Co nie, patrz, patrz, biegnie, teraz biegnę, biegnę, czy to kapitan?
Na całe życie ją.
Nie wiem, czy to mój kapitan, ale jak teraz nie trafi, to się wkurzę. No i ale to nie, to kapitan. No i się wkurzę.
No.
A, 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 a.
<laughs> Ale nie na mnie.
Ale ty jesteś przecież kapitan.
A no, ja jestem. Yy, w lewo, prawo i pierdzielo.
No dlaczego tam daleko pobiegłeś, śmieciuchu?
No, ja nie wiem, ja nie wiem. Dawaj, dawaj.
Piękna brama, kapitan!
Yeah! Podziękuj mi.
Pięknie, pięknie! Ja jestem kapitan, a ty jesteś ten murzynek brązowy.
Nie jestem kapitan. Nie jestem kapitan.
Nie, jesteś żółmiatek.
Jestem kapitan.
Patrz, patrz jak ładnie przejąłem! I patrz jakie piękne.
Kapitan, jej! Jestem kapitanem.
Nie, nie, nie jesteś.
Au!
Nie jesteś? Nie jesteś. Puść mnie. Ała! No, głupku!
Myślałem, że głupkiem.
No, chyba ty.
Głupek. To noga mnie dasz rady, pa. Mogę leciutko trzymać. O.
Nocami w kopalniach! Wygrałem ten mecz.
Nie, tylko nie to.
I mam trzecie miejsce. I to ostatni mecz. Cześć, siemaneczko.